No i jeszcze tam, tam tutaj. To dziobamy. Zaraz mi to dasz. Tu jest. Tu jest. Tam jest. Proszę bardzo. Tam. Ewuś, pomachaj. <laughs> Tydum. Pozdrawiam serdecznie całą grupę. Wasz leśny diabeł. Proszę bardzo, rzadki widok. Mamy osę, która sobie żeruje właśnie na grzybku. Jest niejadalny dla nas, bo jej bardzo smakuje. I dlaczego nie należy usuwać grzybków niejadalnych? Bo są pokarmem. Są pokarmem dla różnych gatunków zwierzaków. Osa z kolei. Oho, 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 proszę. No i, no i co? Wiecie co, ja to wezmę? Nie. Nie wezmę tego jednego, szkoda. Chociaż nie, wezmę. Wezmę, otóż mam taki mały plan. Proszę uprzejmie. Yy, mam taki maleńki plan, mianowicie spróbować wyhodować grzybnię w warunkach domowych. Yy, a wracając do osy, osa jest na przykład pokarmem dla, dla dzięcioła tak samo. A dzięcioł z kolei dba, dba o drzewa i usuwa z nich pasożyty. I tak to się kręci.
Dlatego będąc w lesie nie kopiemy, nie depczemy, nie. Jeżeli coś zbieramy, to zbieramy, jeżeli nie, zostawmy to w spokoju. Proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. Nie wiem, czy to widać, ale tam idzie ich cały, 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 cały rząd. Także myślę, że taką torbę i to będzie lekko. Proszę bardzo. Hop, hop, hop. Tylko wiecie co? Zdradzę wam sekret, ja ich nie zbieram, bo... bo mi nie smakują. Masakra. Jakie to no, telefon nie oddaje. No ale przechyły są te grube. I co? Widać go, czy nie? Tak się skubaniec schował. Do porównania wielkości. Hej. Proszę bardzo, jaka ładniutka. Nie polecam brać do ręki, ponieważ dla zwierzątka jest to stres. A po co stresować? Bardzo ładna, spokojna, nikomu nie wadzi, bardzo pożyteczne stworzenie. No, nie chów, nie, dobra, już ci daję spokój, nie, nie zbliżam się. Już się biorę, tylko chcę to pokazać, bo... No, i tam masz jedną torbę, tutaj masz. Patrz tam za... Chło. Tadam, ale czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Proszę, proszę. Kurde, ten jest po prostu tak cudny, że... Moment. Czekaj, zobaczysz, co tu jest. Ja. Tarara. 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 I one są aż tam. I... I... No i co? Zaczynamy zbierać. Okej, takie pytanko. Czy ktoś mi jest w stanie powiedzieć, co to, moi drodzy, jest? Ja identyfikację to robię w taki sposób. Dodam.
Pozdrawiam. Pierwsze wyjście z takim cudnym widokiem na zakończenie pierwszego miejsca. I pionowo, pionowo do góry. Do zobaczyska.